Witajcie moi drodzy, witam serdecznie żywioł wody, czyli raki, skorpiony i ryby. Co dla Was od 8 do 14 lipca bieżącego roku. Zacznę od raczków. No cóż, raczki, Wy jesteście po okresie, powiedziałabym, bardzo dobrym i nadal ta tendencja się utrzymuje, chociaż już powoli będzie się zmieniać, a to dlatego, że zmieniają się planety na niebie. Nadal jest Słońce w Waszym znaku, Merkury już przeszedł do Lwa i w czwartek również Wenus, planeta miłości i pieniędzy, zmienia znak, czyli wychodzi z Waszego znaku i przechodzi do Lwa. Zanim to nastąpi, na samej końcówce, czyli w ten czwartek, na samej końcówce Raka, jak będzie ta planeta, utworzy trygon z Neptunem, który będzie w samej końcówce znaku Ryb. Co to oznacza? No, oznacza to miłość taką, <laughs> powiedziałabym, o której czytamy w książkach, baśniową, tak? Bardzo subtelną, tak? To nie jest miłość wyrażona w słowach i czynach, tylko miłość taka, no, może nie ulotna, bo ona może być bardzo trwała, tak? Ale bardzo romantyczna, taka, no mówię, tak jak z bajki, tak? Romeo i Julia po prostu. Może ktoś, nie wiem, napisać dla Was utwór, tak? Poemat, albo <laughs> wiersz, albo zaśpiewać piosenkę, tak? Albo to może być miłość wyrażona w spojrzeniu, albo w muśnięciu dłoni, tak? Czyli coś, co jest bardzo takie finezyjne, powiedziałabym, nie? To nie jest na zasadzie, że ktoś powie Wam, że Was kocha. <laughs> Nie, to nie tak. Czyli to będzie taka umiejętność trochę czytania między wierszami, powiedziałabym, tak? Czyli szczególnie nieśmiałe osoby mogą się tak zachowywać, tak? Bo jak ktoś jest śmiały, ekspansywny, no to powie, że kocha i już, a ktoś, kto tego nie potrafi, no to będzie tą miłość wyrażał w inny sposób. Natomiast później w ten czwartek przejdzie Wenus do Lwa, czyli stanie się bardziej taka właśnie wyrazista, bardziej taka, powiedziałabym, jednoznaczna, również egoistyczna, co wiąże się jakby z taką miłością własną, tak? Czyli trzeba pamiętać o tym, że nie pokochasz drugiej osoby, jak nie kochasz siebie, więc warto się zająć miłością do samych siebie, tak? Czyli tak zwanym wewnętrznym dzieckiem, można sobie pomedytować. A teraz rozłożę karty, co dla Was, raki, pokażą karty.
Tutaj jest Królowa Mieczy, czyli to są jakieś sprawy nauki też, możecie się kontaktować, dużo mówić w ogóle. Oj, mi się sąd pokazuje. Czyżby były jakieś małe bitewki, drogie raki? Na szczęście karta wynikowa dobra, król monet. No ale król, przepraszam, sąd mówi, że możecie się z kimś spierać o pieniądze, tak? O pieniądze. As monet mówi, że to są sprawy materialne lub sprawy takie generalnie ziemskie, to mogą być sprawy mieszkaniowe też, tak? Karta wynikowa, dobra, król monet. Może się ktoś pojawić na waszej drodze. Ktoś, kto jest odpowiedzialny, stateczny, tak, czyli takie, no nie mogę powiedzieć przeciwieństwo wasze, bo wyjdziesz na to, że nie jesteście stateczne, ale w przeciwieństwie w tym sensie, że wy jesteście bardzo uczuciowy, a ten ktoś jest bardziej taki pragmatyczny, tak? Rada od kart jest słońce, to jest najlepsza rada w tarocie, najlepsza karta w tarocie, nie rada, tylko karta. Może dołożę. O, pokazuje mi się pustelnik, czyli tak jakbyście raki miały wychodzić jakby z tej takiej, z tego marazmu, z tej samotności, tak? No, karty generalnie mówią o poznaniu kogoś rzetelnego, więc życzę Wam serdecznie tego. Tutaj mam, dużo dokładam tych kart dla raka, ale ostrzeżenie Królowa Kielichów, czyli dołożyłam, jest dziesiątka raki, zostawcie już swoją rodzinę, tak? W sensie, no wiadomo, wy to lubicie po prostu sfokusować się na rodzinie i w ogóle jesteście szczęśliwe, ale pamiętajcie o sobie. Wenus w lwie spowoduje, że zadbacie w końcu o siebie, drogie raki, tak? Kochaj bliźniego swego jak siebie samego, więc medytuj, drogi raku, kochaj siebie, a pokochasz inną osobę. Wszystkiego dobrego. Życzę powodzenia. Dobrze, i teraz zobaczę, co pokażą karty dla skorpionów.
O, wy skorpiony macie na karcie wynikowej pustelnika, czyli no, pustelnik to nie są raczej sprawy <laughs> miłosne, tak? Czyli możecie zająć się sobą. Ostrzeżenie jest od kart dwójka monet, czyli możecie się wahać, podejmować jakąś decyzję albo nie wiecie, jaką decyzję podjąć. To mogą być kwestie finansowe również. Możecie chcieć coś kupić, a nie będziecie wiedziały co, czy może być trochę tych finansów mniej, w sensie, że nie wiem, będziecie się zastanawiały, czy nie wiem, najpierw zapłacić rachunki, a później kupić jakąś, nie wiem, mebel do domu albo jakiś sobie, nie wiem, strój dla siebie. Także to mogą być tego rodzaju zachowania, wahania. Tutaj może jeszcze dołożę jedną kartę, bo to jest as mieczy, który mówi o odcięciu, tak? Czyli a to jest rada od kart, czyli dopytałam się, od czego macie się odciąć, od pracy, to znaczy nie całkowicie, <laughs> drogie skorpiony, ale widocznie trzeba trochę odpocząć. Ja pamiętam, że wy miałyście ciężki czas, bo dużo planet było w raku, nie, przepraszam, wcześniej było w wodniku, więc przepraszam, nie w wodniku, tylko w bliźniętach oczywiście. Więc to był dla Was dosyć trudny czas. No teraz już po przejściu tych planet do raka to jakby odżyłyście, ale w tym tygodniu trzeba zająć się sobą. Tak jak mówiłam, nie zapominajcie, drogie skorpiony, o kochaniu siebie, więc dobrze zrobić sobie medytację, tak, i pracę również z wewnętrznym dzieckiem i życzę Wam wszystkiego dobrego, drogie skorpiony. I rybki, ostatni znak. Co tam u Was, drogie ryby? W czwartek ważny dzień, bo tak jak mówiłam, przechodzi Wenus ze znaku raka do znaku lwa, ale zanim to uczyni, to utworzy trygon z Neptunem, który będzie w ostatnim znaku ryb, więc waszym opiekunem. Więc to są wasze klimaty, drogie rybki. Miłość taka bardzo, no nie taka wyrażona w słowach, tylko <laughs> O, <laughs> trochę chyba będzie za dużo tego, bo ósemka kielichów <laughs> mówi, że drogie ryby, nie będziecie wiedziały, na co się zdecydować albo na kogo, tak, że może za bardzo popłyniecie w ten <laughs> świat takich baśni, bo wy lubicie to robić, tak, jak wam się nie podoba tutaj na ziemi, to sobie uciekacie w świat marzeń i fantazji i być może za dużo będzie tego, bo drogie ryby, nie będziecie wiedziały, na co się zdecydować. Dołożę jedną kartę, która mówi o tym, że trzeba się spotkać ze znajomymi, przyjaciółmi, z rodziną, oczywiście ze swoimi partnerami, znaczy spotkać. No, mam nadzieję, że macie codziennie ich, <laughs> że widujecie się, ale są przecież związki na odległość i trzeba się zabawić, drogie ryby, tak? Ostrzeżenie od kart cesarzowa, czyli nie za bardzo taka, nie rządź innymi, tak? Rada od kart, jeśli chodzi o sprawy miłosne, no ten ktoś, kto jest taki bardzo takim indywidualistą, to może być wasz przyszły partner, tak? <clears throat> Nieunikniony rycerz mieczy, czyli to mogą być jakieś kontakty, dużo pisania, tak? Kontakty internetowe, ale generalnie może dlatego tutaj pokazuje się to niezdecydowanie, bo nie będziecie wiedziały, na kogo się zdecydować, ale drogie ryby, trzeba się zabawić, wyluzować i będzie wszystko dobrze. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się.